Witam Państwa, sobota, godzina jedenasta czterdzieści pięć. Jesteśmy przed jutrzejszym sobotnim lotem. Pogoda dzisiaj piękna, jak widać. Świeci słoneczko. Chwilę zajrzymy do młodziaczków. Jedziemy zobaczyć. Brat akurat koszuje. Wkładają do klatek. Zobaczymy, jak to wygląda. O, tutaj gołąbki są przed koszowaniem. Zaraz będą szły do klatek, tak? Zaraz je koszujesz, czy jeszcze?
Jak zjedzą.
Co?
Jak zjedzą.
Co tam żeś im podał? Jakieś tam widzę.
Ryż pady.
Ryż pady, tu jeszcze brat im podał przed koszowaniem. Przed jutrzejszym lotem. Po ostatnim locie, szóstym, co tam? Zginęło coś?
Jeden. Jeden.
Jedna samiczka zginęła, tak? Jedna samiczka, proszę Państwa, zginęła po ostatnim locie. To jest teraz ile? czterdzieści? czterdzieści siedem, jak zaczynaliście, było pięćdziesiąt dwa, tak? To brak pięciu sztuk, tak? Z wszystkich lotów. Jak Państwo słyszeli, zaczynali pięćdziesięcioma dwoma gołąbkami, teraz siódmy lot czterdzieści siedem gołąbków. Tu są jakie teraz samice? Tu są samiczki. Teraz zobaczymy do samczyków. Tu przymkniemy, żeby nic nie wyskoczyło, bo zaraz będą chłopaki koszować. Chodź, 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 nie bój się, nie bój się, nie bój się. Gołąbki spokojne przed lotem, jak widać. Trochę dostały jeszcze lepszego, jak to tutaj zawsze, zresztą zawsze dostają. Tu już widzą Państwo klateczki, dwie przygotowane. Brat patrzy jeszcze po trzecią. Tak to wygląda przed koszowaniem. Samczyki siedzą w swoich celach osobno, samiczki tam teraz sobie pod, podjadają. Każdy samczyk sobie siedzi osobno, jak widać. Ja pierdzielę, teraz tutaj bratu narobiłem, samicę jeszcze tutaj weszły. I już tak to właśnie jest, nie zdążyłem. Tu już się zagapiłem. Nie wolno, nie wolno.
A chwila nieuwagi. Zostawiłem tylko lekko uchylone drzwiczki i już samiczki tutaj do samczyków się pchały. Także jak Państwo widzą, samczyki wszystkie w swoich celach przed koszowaniem. Tylko na chwileczkę przestawiłem taką dziurkę małą, patrzę już sześć na się w środku.
No, sami to mamy.
Tak się tego. Już brat przed trzecią klateczką. Teraz gołąbki będą. A te jeszcze będziesz też tam karmił, te samce tam puszczał, czy nie? Czy to...
Nie, sami się napełniamy.
A, samce już są nakarmione.
Teraz się motywowaliśmy.
Teraz to brat mówi, motywował przed jutrzejszym lotem. To jest chyba czwarty lot, jak się nie mylę, z tej samej miejscowości. Panowie. Także trzymajcie kciuki, my też trzymamy za wasze ptaczki, żeby wszystkie doszły do domu całe i, i zdrowe, z jak najlepszym czasem. Dzisiaj jest gorąco, wczoraj padało cały dzień prawie, można powiedzieć, że lało nawet. Dzisiaj już pogoda piękna, to też ma być piękna. Jeszcze raz tu spojrzymy na nie, jak sobie siedzą w swoich miseczkach. Jak mówiłem, już klateczki przygotowane. Co tam jeszcze im przed lotem widzę szykujesz?
No sobie smarował. Lepiej się oddychało.
Jakiś tam środek, żeby lepiej oddychały, tak?
Ten ziołowy jest też.
Ziołowy jakiś środek tam, żeby drogi oddechowe miały jak najlepiej, żeby przy locie się za mocno nie męczyły. Także panowie, pozdrawiamy wszystkich hodowców, życzymy jutro dobrego lotu wszystkim. My też oczywiście będziemy nagrywali. Jest już jakiś tam plan, o który mają puszczać? Jest ciężko tutaj tu chłopaków tutaj się dowiedzieć coś. Planują nieraz na szóstą, na siódmą, puszczają o dziewiątej. Miejmy nadzieję, że ostatnio były puszczone o dziewiątej, że teraz będą puszczone te gołębie szybciej, bo jest dzisiaj bardzo ciepło. Jutro też tak zapowiadają. To myślę, że o szóstej chyba je puszczą. Powinni się bynajmniej, ale to już tam zależy od oddziału, od prezesów, tam, całej śmietanki. Także pozdrawiamy wszystkich serdecznie. Tu jeszcze raz okiem rzucimy na samiczki, które będą jutro leciały. Dobry lot, do usłyszenia.